Witam Cię serdecznie, drogi widzu, w dzisiejszym odcinku, który będzie dotyczył Belgii. Głównie chodzi tutaj o gęstość zaludnienia. Natomiast na początek chciałbym wyjaśnić, w jaki sposób i dlaczego powinieneś ten film obejrzeć. Po pierwsze, jest to film skierowany do młodszego widza. Zresztą pewnie zauważyłeś, kanał nazywa się Plecak Nauczyciela. Głównym odbiorcą tych filmów powinni być uczniowie klas 4, 4, 8, czyli około 10-15 lat. Drugą sprawą bardzo ważną jest to, że jeśli chcesz obejrzeć ten film, odsyłam Cię do filmu z terenu, ponieważ te filmy, które się tutaj pojawiają, zawsze, jeśli siedzę tutaj na tej kanapie, to znaczy, że wyjaśniam zagadki, które pojawiły się w tym filmie. Trzecia rzecz, bardzo ważna. Jeśli obejrzałeś ten film w pierwszym komentarzu pod filmem z terenu, jeśli obejrzałeś film z Brukseli, to powinieneś spróbować rozwiązać te zagadki. Specjalnie dla Ciebie w komentarzu zostawiłem zagadki w formie pliku. Możesz wejść sobie w pierwszy właśnie komentarz, kliknąć i spróbować rozwiązać. Tylko proszę Cię, nie korzystaj z internetu, z danych. Jest to po to, żeby sprawdzić, jaką wiedzę masz na ten temat po obejrzeniu filmu, mimo że nie ma tam przeważnie odpowiedzi na te zagadki, które się pojawiają. Bardziej po to, żeby zobaczyć, ile faktycznie wiedziałeś na ten temat. Dopiero po tym, jak obejrzysz ten film i po tym, jak robisz te zagadki, zapraszam Cię na dalszą część, która będzie działa się tutaj, gdzie będę starał się wyjaśnić, odpowiedzieć na pytania, które sam stawiałem właśnie w Brukseli. Nie, koty mi się biją. Eś. Jak już wyjaśnię te zagadki, to też będę starał się je objaśniać. Czyli to nie będzie taka płytka odpowiedź, tylko przynajmniej krótka, objaśniająca informacja a propos tego tematu. Pytania, które się pojawiają, one przeważnie bardzo mocno dotyczą tego, co dotyczy podstawy programowej z geografii. Początek zacznę od kontekstu. Dlaczego, mówiąc właśnie o Belgii, postanowiłem właśnie skupić się na gęstości zaludnienia. Odpowiedź jest bardzo prosta. Belgia jest na 21. miejscu, jeśli chodzi o ranking państw właśnie z gęstością zaludnienia na szóstym miejscu właśnie w Europie. Na pierwszym miejscu jest Monako i uwaga, Monako jest najbardziej zagęszczonym państwem na świecie. To, co jest bardzo istotne, to to, że Makao, które się pojawia na tej liście, którą przed chwilą Wam właśnie staram się wyświetlić, to nie jest państwo, dlatego Monako jest na pierwszym miejscu. Jeśli chodzi o Europę, na kolejnych miejscach jest Watykan, Malta, Holandia. Na piątym miejscu oczywiście jeszcze tutaj powinno być San Marino. No i mówiąc o tych pięciu państwach, które są bardziej zagęszczone od Belgii, oczywiście miałem na myśli Holandię, czyli to jedyne państwo, które jest faktycznie tak powierzchniowo podobne do Belgii, natomiast jest nieco większe, więc pozostałe cztery to są takie państwa malutkie. Ja wiem, że pewnie jak pisaliście odpowiedzi lub szukaliście tych odpowiedzi w głowie, to mieliście w głowie pewnie Andorę, Luksemburg, może pojawiła się jeszcze jakieś państwo bałkańskie, bo to też państwa dosyć małe. Natomiast okazuje się, że te państwa wbrew pozorom mają mniejszą gęstość zaludnienia właśnie od Belgii. I to, co jest bardzo ważne jeszcze, żeby zrozumieć właśnie całą tematykę, to trzeba spojrzeć na mapę świata. Uczciwie mówiąc, to właśnie nasz kontynent, kontynent europejski, jest najbardziej zagęszczonym kontynentem, jeśli chodzi o liczbę ludności, poza północną częścią. Natomiast innymi miejscami na świecie, o których warto wspomnieć, to jest oczywiście Półwysep Indyjski, najbardziej tutaj właśnie w okolicy państwa Bangladesz oraz wschodnia część Chin. Tutaj warto o tym wspomnieć, ponieważ zachodnia część Chin może być nawet jedną z najmniej zaludnionych miejsc w ogóle na świecie. Odpowiedź na zagadkę numer 2 mam w następujący sposób, troszeczkę bardziej obszernie wyjaśniającą. Belgia jest państwem, którego historia dosyć mocno wiązała się właśnie z kulturą holenderską oraz kulturą francuską. Dlatego też tak naprawdę Belgia jest podzielona na dwie strefy językowe. Na północy mamy właśnie Flandrię, gdzie mamy język holenderski, bo sąsiad na północy Belgii to właśnie Holandia. Natomiast na południu Walonia, gdzie tutaj właśnie już wspomniałem, gdzie właśnie przemieszczamy się właśnie w kierunku Brukseli, właśnie po Walonii, jest język francuski. Natomiast ja jeszcze wcześniej w filmie wspominałem,
Pamiętać, że Belgia jest podzielona na 3, 4 regiony właściwie, przy czym tak uczciwie mówiąc na dwa regiony.
To mamy wyszczególnioną Brukselę, w których uznawane są oba języki, i francuski, i holenderski. Natomiast jest jeszcze jeden taki malutki region, o którym trochę się nie wspomina, więc warto ich wspomnieć. Jest to język właśnie niemiecki, natomiast jest to bardzo taki mały region autonomiczny. Ja starałem się tutaj w tym filmie, właśnie chodząc po cmentarzu, pokazać wam właśnie ten język francuski na nagrobku. Gdzieś tam jakby ktoś się skupił i spojrzał, mógłby dostrzec właśnie chociażby te podobieństwo, gdzieś przynajmniej szukać właśnie w tej podobieństwie do języków romańskich, czyli na przykład włoski, francuski czy hiszpański. Na zagadkę numer 3 nie ma jednej odpowiedzi. A właściwie trzeba było tam wybrać 5 sportów, które można uprawiać na świeżym powietrzu, nie potrzebując dużych nakładów finansowych. No i tutaj tych odpowiedzi można pewnie z 20 wymienić. Ja postaram się zaproponować Wam 5. Pierwsze, które pewnie przychodzi wszystkim do głowy, to jest bieganie. Drugie będzie to Nordic Walking lub też spacer. Nordic Walking od spaceru różni się tym, że Nordic Walking potrzebuje kijki, ale uznajmy, że to nie jest jakiś duży nakład finansowy. Trzecia rzecz, pływanie. Przecież można pływać w plenerze. Są różnego typu wyznaczone kąpieliska. 4. Uwaga, rower. Ja wiem, że rower to drogi dosyć sprzęt, szczególnie dzisiaj. Natomiast zobaczcie, mamy bardzo mocno promowane rowery miejskie, które wypożycza się bardzo często prawie za darmo. Ja w Warszawie bardzo często korzystam z takich rowerów. Jeśli dobrze pamiętam, ten system ma coś takiego, że się płaci 10 zł na tą aplikację. Jeśli jeździ się bodajże poniżej 20 minut, to nie zabiera w ogóle pieniędzy, a powyżej 60 zabiera złotówkę. Jest to nasz system, natomiast w większości państw europejskich wygląda w to sposób tani, powiedzmy. Natomiast piąta moja propozycja to coś, co może dla niektórych być nowym pojęciem, kalistenika, co nie wymaga żadnych nakładów. Ktoś, kto chodzi na siłownię lub interesuje się trochę budową masy mięśniowej, no to pewnie będzie gdzieś kojarzył to właśnie pojęcie. Kalistenika to nic innego jak ćwiczenia oparte na masie naszego ciała, czyli chodzi tutaj głównie o pompki, brzuszki, wszystkie te, które wymagają dużego nakładu mięśni, ale uczciwie mówiąc, właściwie wystarczy trawa, ewentualnie jakiś koc, który weźmiemy i możemy spokojnie w plenerze kalistenikę uprawiać. Poza tym, mówiąc o kalistenice, warto wspomnieć o bardzo dużej ilości w Europie siłowni plenerowych. To też jest coś, co nie wymaga żadnych nakładów, wystarczy chcieć wyjść z domu i można sport uprawiać. Czwarte zadanie, bardzo krótkie, ale dające w sobie właściwie elementy trzech przedmiotów: matematyki, historii i geografii. Ponieważ obliczenia to zawsze wiążą się z matematyką, Wątek historyczny o bitwie pod Waterloo to jest wątek historyczny, natomiast sama gęstość zaludnienia, geografia często łączy się właśnie z matematyką, zresztą łączy się z wieloma przedmiotami, a to właśnie obliczenie tej gęstości zaludnienia. Jak się oblicza gęstość zaludnienia? Liczbę ludności podzielić przez powierzchnię. I w ten sposób 180 tysięcy dzielimy przez 20 i wychodzi nam 9 tysięcy osób na kilometr kwadratowy. Do zagadek 5 i 6 odpowiem od razu. Europejski banan to jest ten teren od północnej części Włoch. Przekraczamy sobie Alpy, gdzie nie będzie tam duża gęstość zaludnienia, to jest ten wyjątek, jeśli chodzi o ten obszar, aż do samego południa Wielkiej Brytanii. No i pierwsze pytanie było o to, które państwa, które leżą na terenie europejskiego banana, nie należą do Unii Europejskiej. Pierwsze państwo, które powinno przyjść, to jest oczywiście Szwajcaria, drugie Liechtenstein, bardzo małe, trzecie, z racji tego, że było to państwo, które kiedyś było w Unii Europejskiej, czyli Wielka Brytania. Natomiast według tej mapy, którą Wam teraz nawet wyświetlam, no nie powinno być to państwo liczone, chociaż czasami się uznaje, że jednak jest to cały czas europejski banan, jest to Monako. Natomiast jest to takie państwo, powiedzmy, ze znakiem zapytania, no bo według tej mapy, którą Wam wyświetlam, nie ma Monako jakby zaznaczonego. Czyli ten europejski banan może być różnie interpretowany. Druga sprawa, duże miasta, które znajdują się na terenie europejskiego banana, a nie są stolicami. Można tutaj wymienić z 20 miast, myślę, że nawet więcej, które mają powyżej 300 tysięcy mieszkańców. Te, które ja bym wymienił, to na przykład Manchester, Liverpool, Antwerpia, Haga, Rotterdam w Holandii. Uwaga, Berno może być, przecież Szwajcaria oficjalnie nie ma stolicy, więc może być Berno, może być Turyn, Mediolan i sporo miast niemieckich, na przykład Düsseldorf, Monachium, Dortmund. Jeszcze tutaj wiele można by z Niemiec wymienić, natomiast no, wymieniłem ponad 10, więc jak widzicie, nie jest to jakiś wielki problem. Postaram się odpowiedzieć w tej chwili na trzy zagadki naraz, na zagadkę siódmą, ósmą i dziewiątą. Zagadka siódma dotycząca państw Unii Europejskiej, które nie są w strefie euro, czyli mówiąc najprościej, nie mają waluty euro. Uwaga, w Unii Europejskiej obecnie mamy 27 państw, 20 ma walutę euro. Uwaga, są też państwa, jak na przykład Czarnogóra, które nie są w Unii Europejskiej, ale z racji, że to nie jest jakaś, powiedzmy uczciwie, dużo powierzchniowe państwo, więc ta gospodarka nie jest jakaś super silna, żeby zachwiać tutaj tej walucie, no to tam też euro jest. Natomiast skupmy się na Unii Europejskiej. Mamy 27 państw, 20 państw ma euro, 7 nie ma. Zacznę od najbogatszych. Szwecja, Dania. Czyli uwaga, mam przykłady państw, które mają bardzo silne gospodarki, jedne z najbogatszych w ogóle państw na świecie, nie mają wcale euro, nie przyjęły tej waluty. Mamy państwa naszego regionu. Jest to Polska oczywiście, Czechy, Węgry, jest to 5 państw i dwa państwa o nieco słabszej gospodarce, też wstępujące do Unii Europejskiej stosunkowo niedawno, czyli Bułgaria i Rumunia. Odpowiadając na kolejne pytanie, czyli o państwa, które nie są w Unii Europejskiej, bo tu się przejęzyczyłem podczas nagrywania filmu, które nie są w Unii Europejskiej, a są w strefie Schengen, to chodzi oczywiście o głównie Norwegię, Szwajcarię, Islandię i Liechtenstein. Czasami mogą niektórzy myśleć, że Monako, San Marino, Watykan szczególnie, Andora też są w strefie Schengen, bo jak tam przyjedziemy, to nie ma żadnych właściwie kontroli raczej granicznych. Natomiast one formalnie po prostu mają te granice otwarte, nie będąc ani członkami Unii Europejskiej, ani nie będąc w strefie Schengen. No i ostatnie pytanie z tych trzech o państwa, które w Europie, w Unii Europejskiej mają gęstość zaludnienia poniżej średniej. Skupmy się na początek na tych najmniej zagęszczonych. To będzie oczywiście, będą państwa północy, czyli głównie chodzi tutaj oczywiście o Szwecję, Finlandię, ale też Estonię, Litwę, Łotwę. Natomiast patrząc na centrum, tutaj te państwa i te centrum, ale też te powiedzmy delikatny zachód, też będą raczej, tutaj średnia będzie wyższa, no tutaj mam też europejskiego banana chociażby. Natomiast można było jeszcze wymienić takie państwa jak Irlandia, Hiszpania, Grecja, Rumunia, Bułgaria, chociaż są to państwa, które nie mają aż tak małej gęstości zaludnienia, jak te wymienione na samym początku. Czyli mówiąc najprościej, najmniejsza gęstość zaludnienia jest po prostu na północy Europy. A propos kolonizacji Afryki, warto jeszcze wspomnieć o lekturze szkolnej, co prawda ze szkoły średniej, ponieważ to jest lektura, która właśnie doskonale opisuje to, jak wyglądała kolonia właśnie belgijska. Książka nazywa się Jądro ciemności, napisana przez Josepha Conrada. Zagadka numer 10 to jest takie trochę dopowiedzenie a propos gęstości zaludnienia, o tym, skąd bierze się tak dużo imigrantów w Europie. Czyli jest to bardzo często spowodowane oczywiście wysokim rozwojem gospodarczym i są to miejsca atrakcyjne dla tych osób. Natomiast prawda jest też taka, że wiąże się to z historią kolonialną. Kolonia belgijska w Afryce była uważana za najgorszą możliwą, była tam totalna tyrania. No i właściwie jakie trzy państwa dzisiaj funkcjonują właśnie Na tym terenie dawnej belgijskiej kolonii. Jest to olbrzymie państwo, Demokratyczna Republika Konga i o to państwo mi chodziło tutaj w kontekście fatalnie funkcjonującego państwa, jednocześnie olbrzymiego państwa, Rwanda i Burundi. Poza tym oczywiście te państwa kolonialne, które tutaj się pojawią, to jest głównie Francja, Wielka Brytania, Niemcy, Portugalia. Natomiast są pewne wyjątki, jak na przykład Liberia, które nie były koloniami, więc to nie jest tak, że w 100% Afryka była skolonizowana. Ona była w zdecydowanej, ale to zdecydowanej większości tak, skolonizowana, ale nie w 100%. No i przechodząc do ostatniego już pytania. Tutaj odpowiedzi mogło być bardzo dużo, natomiast moje pomysły, jakie się pojawiły a propos tego, w jaki sposób miasta centralne zachęcają osoby z miast satelickich, czyli tych miast wokół tych wielkich metropolii, do tego, żeby te osoby przyjeżdżały właśnie do ich miast. Przede wszystkim są to różnego typu ulgi, które się pojawiają. Na przykład w Warszawie pojawia się coś jak tak zwana karta warszawiaka, czyli jeśli odprowadza się podatki w Warszawie, to można korzystać z ulgi na przejazd pociągami, czy też komunikacją miejską na drugą strefę. Czyli jest to jakby zachęta do tego, żeby odprowadzać podatki w mieście centralnym. Drugi pomysł to jest na przykład budowanie tak zwanych park and ride, czyli takich miejsc parkingowych, gdzie osoby mogą stawić swój samochód, wsiąść w pociąg i dojechać do miasta centralnego, ale to działa też w dwie strony, ponieważ park and ride buduje się właśnie w miastach tych satelickich, ale też w miastach, głównie w mieście centralnym, gdzie jest problem z tym, żeby te osoby się mogły przemieszczać. No i w ten sposób trochę to rozładowuje korki, które i tak są już niesamowite bardzo często w tych dużych miastach. I trzeci pomysł to może być na przykład partnerstwo między miastem satelickim a miastem centralnym, na przykład organizując różnego typu wydarzenia kulturowe, różnego typu targi, na przykład targi pracy, które mogą właśnie zachęcać do tego, żeby te osoby tam pracowały, różnego typu jakieś konferencje naukowe, więc tutaj no jakby są te trzy pomysły, chociaż tutaj myślę można było naprawdę sporo wymyślić jeszcze totalnie innych jakby tutaj swoich pomysłów. No i teraz tak, mam nadzieję, że podobał się mój materiał z terenu. Jednocześnie oglądając ten film, Twoja wiedza jakby wzrosła tutaj. Mam nadzieję, że zostawisz łapkę w górę, zostawisz komentarz. Przede wszystkim odwiedzisz ten kanał po raz kolejny. Postarasz się sam odpowiedzieć na zagadki, które się pojawią. Jednocześnie moje, mam nadzieję, lekcje w terenie, oprócz tego, że ułatwią Ci zdobywanie dobrych ocen. Natomiast przede wszystkim ja bym chciał zarazić pasją do tego przedmiotu, ponieważ oceny to jest jedno, sprawdziany to jest jedno. Raz coś zapamiętamy, jutro zapomnimy. Jeśli natomiast czymś zaczynamy się pasjonować, zaczynamy robić to w 100%, to nie ma to już znaczenia, czego ktoś od nas wymaga, bo my już sami zaczynamy wtedy od siebie wymagać i chcemy robić to jak najlepiej. I to jest mój cel tego kanału. Nie tylko to, żebyś umiał odpowiedzieć na te pytania, ale to, żebyś sam nawet szukał takich pytań i starał się na nie odpowiedzieć.